Cześć wszystkim, witamy Was bardzo serdecznie. Maciej Ziółkowski.
Katarzyna Sowa.
Zrobimy dla Was takie krótkie podsumowanie wideo, jeżeli chodzi o naszą dotychczasową działalność dotyczącą pomocy naszym przyjaciołom z Ukrainy i tego, w jaki sposób koordynujemy te działania. Jak wiecie, POKUSA bardzo prężnie zaangażowała się w pomoc razem ze Związkiem Kynologicznym w Polsce, oddziałem w Krakowie. Do tej pory przekazaliśmy ponad dwadzieścia pięć ton karm suchych na Ukrainę, ale i również tutaj dla ludzi, naszych przyjaciół z Ukrainy, którzy przyjechali, udało im się wydostać razem z psami. Ponad pięć ton karmy mokrej, którą również przekazaliśmy na Ukrainę, jak i tutaj rozdysponowaliśmy w Polsce już w punktach, w których znajdują się hodowcy. Suplementów Pokusy przekazaliśmy za ponad trzydzieści pięć tysięcy złotych, zarówno na Ukrainę, jak i tutaj, tych najbardziej potrzebnych, probiotyków, mleko dla szczeniąt, elektrolity, drożdże. Co jeszcze?
No możecie nas w dalszym ciągu wspierać, ponieważ dalej trwa zbiórka karmy w, i w Związku Kynologicznym. Również możecie pisać maile na naszego pokusowego maila, jak również na Związek, o tym, w jaki sposób możecie pomóc, co możecie zaoferować wy. Udało nam się już zapewnić domy dla kilkunastu rodzin z kilkudziesięcioma psami. Ta pomoc dalej jest potrzebna, więc jeżeli ktoś z Państwa mógłby zaoferować się z przyjęciem dom, przyjęciem ludzi, rodzin razem z psami albo bez, to możecie również pisać do nas. Są zbiórki karmy organizowane w związku, w oddziale Związku Kynologicznego w trakcie ich otwarcia, czyli poniedziałek, środa, czwartek, w godzinach urzędowania. Możecie też przesyłać karmę na nasze adresy pokusowe, czyli na nasz magazyn w Nisku, jak również na siedzibę do nas tutaj.
Wszystkie informacje znajdziecie na naszych social mediach, na Facebooku, Instagramie, zarówno profilu Pokusy, jak i również Związku Kynologicznego w Polsce, oddział w Krakowie. Bardzo dziękujemy za dotychczasowe wsparcie. Liczymy na Waszą pomoc dalszą, ponieważ nasi przyjaciele z Ukrainy w dalszym ciągu będą ją potrzebować. Mamy nadzieję i liczymy, że ten konflikt wkrótce się skończy, a my będziemy w stanie pomóc jak największej ilości hodowców i ich podopiecznych z Ukrainy. Dziękujemy Wam raz jeszcze za dotychczasowe wsparcie i sława Ukrainie!
Sława Ukrainie!